Call of Duty to jedyna odsłona, która ukazała się na konsoli przenośnej P S P. Główną konkurencją to oczywiście Medal of Honor Heroes, a konkretnie to druga część. Ale czy była w tamtym czasie gorsza od swojego konkurenta w strzelankach wojennych? Na początku może zacznijmy od tego, jaką kampanię ma Call of Duty Roads to Victory. Bardzo dużo mniejszych lub większych elementów łączy przenośną odsłonę z dużą, o wiele ładniejszą odsłoną, czyli Call of Duty dwa. Wszystkie znaczniki, kompas, różne ikonki i tak dalej. To wszystko jest zapożyczone z pierwszych odsłon Call of Duty, które były głównie wypuszczane na P C. Tak samo jest w sumie z kampanią, gdzie mamy do wyboru trzy kampanie: Amerykanów, Kanadyjczyków i Brytyjczyków. Kampanii radzieckiej nie ma i niestety jej zabrakło, a szkoda, bo w Call of Duty dwa naprawdę świetnie się w to grało. W każdej z tych kampanii mamy do rozegrania po kilka misji, takich mniejszych etapów i krótszych oczywiście od wersji na P C ta. Misje są różnorodne i widać, że twórcy zatrudnieni do robienia takiej gry na takim sprzęcie wiedzieli, co robią i że potrafią w te tematy. Same mapy są bliźniaczo do siebie podobne. Chodzi mi tutaj o miejsca oraz te kolory. Wszystko jest takie szarobure, wszędzie budynki, jakieś wsie i tak dalej. Jedyna mapka, która się wyróżnia, to taka zimowa, ale nie do końca. Widać, że pada śnieg i jest go trochę na ziemi, ale nie jest obsypana ta mapka śniegiem w całości. Ogólnie widać tu bardzo dużo szarego koloru i zielonego. Wszędzie krzaki, zniszczone budynki, masa schodów oraz różnych kolczatek, które zagradzają teren misji oczywiście. Te wszystkie kampanie, które odbywają się na tych mapach, są dobrze poprowadzone, chociaż w niektórych misjach było widać, że albo im się nie chciało wymyślić czegoś lepszego, albo nie mieli już po prostu pomysłu, co można byłoby upchać na tak małym sprzęcie jak P S P. Głównie niszczymy czołgi na trzy sposoby, za co plus. Niszczenie stacjonarnych dział materiałami wybuchowymi, czy też po prostu zajmujemy jakiś teren albo pomagamy osłaniając żołnierza, który ma dotrzeć z punktu A do punktu B. Więc nie można powiedzieć, że gra jest nudna albo powtarzalna. Oczywiście niszczenie jakiegoś tam niemieckiego czołgu dziesięć razy może zmęczyć, ale za każdym razem jest to robione w inny sposób. No prawie w inny, bo tak jak mówiłem, mamy mniej więcej trzy sposoby na niszczenie czołgów. Głównie za pomocą wyrzutni rakiet, materiałów wybuchowych, gdzie musimy oczywiście podbiec do czołgu i to przylepić, a kolejny sposób to oznaczanie granatem dymnym albo oznaczanie lornetką, czyli jak na taką grę to całkiem spoko, bo nie czuć tego, że jest wykorzystywany ten sam schemat. Przez co te wszystkie misje są po prostu zróżnicowane. A jedna to dosłownie jakbym grał w pełnoprawną misję lotniczą, gdzie cała misja odbywa się w powietrzu. I ta misja jest jedną z najlepszych, o ile nie najlepsza z całej gry. Warto dodać, że ta misja jest dosyć długa. Jest też dużo strzelania ze snajperki, no i oczywiście dużo skryptowanych akcji, które zna każdy dosłownie z tej serii. I wygląda to naprawdę przyzwoicie, szczególnie jak się widzi tę grafikę. Ona jest po prostu ładna i można powiedzieć, że na tej konsoli lepiej się już nie dało. Broni jest dosyć dużo, za co plus, ale troszkę mnie zaskoczyła jedna rzecz. Zawsze na starcie misji dostaje się jakąś broń, krótką i długą, a tutaj w każdej misji dostajemy za każdym razem dwa konkretne karabiny.
Uważam to za zajebistą zmianę, ponieważ w każdej grze tego typu, jak mam możliwość, to od razu staram się zmienić małego piździka na coś po prostu lepszego. A tutaj nie musiałem tego robić, tylko sobie szuflowałem między dwiema i jazda przed siebie. Gra jest korytarzowa i prowadzi za rękę od punktu do punktu, ale w tych grach starszych o takiej tematyce to nie przeszkadza. Wręcz uważam, że powinno właśnie tak być, bo to się sprawdza najlepiej. Samo tempo rozgrywki tutaj jest dobrze wyważone, aczkolwiek w pewnych miejscach zamiast przejść naprzód musiałem się wracać. Na przykład po amunicję, bo mi zabrakło, a przed sobą miałem masę Niemców. Życie tutaj jest oczywiście odnawialne, słynną już mechaniką, która została zaimplementowana w Call of Duty dwa, czyli regeneracja, bez apteczek i tego typu rzeczy. Jak najbardziej dobry wybór, bo nie musiałem się bać o życie i wracać gdzieś do tyłu w poszukiwaniu apteczki desperacko. Gra ma system checkpointów, więc jeżeli coś zjebiemy w misji, to nie ma problemu, gdyż te checkpointy są rozstawione bardzo rozsądnie. Zazwyczaj przed jakimś trudnym etapem w misji. Mimo że te etapy były niektóre trochę wymagające, to ostatnia misja trochę mnie zawiodła, bo nie zginąłem ani razu. Nie było tak trudno jak chociażby w Heroes dwa na samym końcu. Broni w tej grze jest również naprawdę bardzo dużo i to mi się podoba. Natomiast nie podoba mi się animacja przeładowania każdej z broni. Jest ohydna po prostu, bo wygląda to tak, jak widzicie po moim gameplayu. Ja uwielbiam w strzelankach przeładowywać broń, mam na tym punkcie pierdolca. Na tyle, że potrafię broń przeładowywać po wystrzeleniu zaledwie dwóch, trzech pocisków. Po prostu uwielbiam na to patrzeć i słuchać tego przeładowania. Medal of Honor Heroes dwa to miało, ale tutaj w kodzie zostało to strasznie spłycone do jakiegoś pokracznego przeładowania broni. Nie wiem, może budżetu zabrakło, albo im się nie chciało, bo uważali, że to wystarczy. A to błąd, duży błąd, bo gracz musi widzieć takie rzeczy i za to jest duży minus. Fajnie też, że jest tutaj krew, której nie było w Medal of Honor, więc za to duży plus. Call of Duty pozwala nie tylko na kucanie i chodzenie w taki sposób, ale też dodaje czołganie się, czego na przykład w Heroes dwa nie było i również za to plus. Chociaż z tym czołganiem się to też tak trochę dziwnie, bo używa się go może z osiem razy, może z dziesięć, ale dobrze, że jest. Silna grafika, duża ilość broni, czy też przeniesienie pewnych drobiazgów z Koda dwa to za mało. Musi być najważniejsze, czyli dobrze zrobione strzelanie. A te tutaj jest trochę nierówne, ponieważ odczuwałem czasami to samo, co miałem w Medal of Honor Airborne, które ogrywałem i możecie sobie zobaczyć u mnie na kanale. Te strzelanie w tym kodzie jest takie, że nawet jak masz przeciwnika na muszce, to niekoniecznie pociski będą w niego wchodzić. I to mnie czasami irytowało, bo potrafiłem przez to zginąć kilka razy, mimo że oddaję dużą ilość strzałów w okolicy głowy przeciwnika albo gdzieś przy tułowiu, to po prostu w niego te strzały nie wchodzą.
W grze jest dostępnych kilka opcji w sterowaniu, więc można sobie zmienić konfigurację, a do tego jest jeszcze, czy wolisz grać z autonamierzaniem, czy też może ręcznie. Ja wolałem ręcznie celować, gdyż nie chciałem, żeby gra się przechodziła sama, a też chciałem sobie z tego coś tam pocelować i mieć z tego jakąś frajdę i zabawę. Grałem na średnim poziomie trudności i tej trudności nie odczuwało się jakoś mega bardzo. Przypuszczam, że jakbym zagrał jeszcze raz na najwyższym poziomie, to nie byłoby gigantycznej różnicy. Oczywiście byłaby jakaś różnica i na pewno bym to poczuł, ale nie na tyle, żeby nie móc przejść tej gry. Fajne jest też to, że na koniec gry, gdy już kończymy kampanię, twórcy dają nam taki jakby opis i obrazki pojazdów oraz broni, które można sobie przeczytać. Odblokowują się też po skończeniu kampanii cheaty do gry, jak nieskończona amunicja, i są jeszcze dwa inne cheaty na nieskończone życie i coś tam jeszcze, ale tylko nieskończoną amunicję mogłem uruchomić. Nie wiem, być może trzeba przejść grę trzy razy na różnych poziomach trudności, żeby odblokować pozostałe dwa cheaty. Bugi w tej grze były. Natrafiłem na dwa, które utrudniały mi dalsze granie. Na przykład żołnierz, który ma otworzyć drzwi dalej, żeby pchać misję do przodu. A mi on po prostu się zawiesił, wbiegając w kąt pomieszczenia, przez co raz musiałem grę restartować, a drugim razem jakoś się sam odwiesił i misja ruszyła dalej. Były też problemy z kolizją, gdy chciałem wejść gdzieś po schodach albo przez jakąś drobną przeszkodę. Gra jest mocno liniowa i takie problemy nie powinny się były po prostu zdarzyć. Szkoda tylko, że mimo checkpointu musiałem i tak grać całą misję od początku. Tak samo się zdziwiłem, jak jeszcze wcześniej przed tym bugiem musiałem wyłączyć grę w środku misji, bo potrzebowałem na dłużej odejść od grania. I zdziwiłem się po powrocie, gdy wczytałem grę. Po prostu misja zaczęła się od nowa. Jak już się przekonałem, że tak działają te checkpointy, po prostu znalazłem trochę więcej czasu na granie i zrobiłem ją za jednym podejściem, bo gra nie jest długa. Myślę, że na około dwie i pół godziny, trzy to max. Dla fana gier o drugiej wojnie światowej to tytuł warty ogrania. Natomiast jeżeli ktoś chce kupić sobie fizyczną kopię gry, to w wersji Platinum znajdzie jakąś u nas w Polsce, ale z premierową wersją będzie już znacznie trudniej, będzie to też dużo droższe oczywiście. Podsumowując, Call of Duty Roads to Victory to dobra gra, ale czy przebiła Heroes dwa? Ja bym powiedział, że są na równi w większości elementów, ale z tym przeładowaniem broni to pójście na łatwiznę, bo nie wierzę w to, że zrobili taką dobrą grę i akurat nie umieli w przeładowanie broni. Po prostu zrobili tak i powiedzieli, że okej, to wystarczy i tyle. Piszcie, co myślicie o tych dwóch grach, a ja się żegnam. Do następnego razu. Cześć!